Nowy zestaw słuchawkowy Jabra, nowy mikrofon Shure MV7i, nowy prezes Panasonic Connect Europe, instalacja firmy Kramer, sylwestrowe instalacje AV. To już 122 wydanie AV IT News. Zostańcie z nami. Jabra prezentuje nowość, czyli zestaw słuchawkowy Perform 75, wprowadzony dla pracowników w handlu detalicznym w celu poprawy współpracy, produktywności i obsługi klienta. Zestaw ten zapewnia natychmiastowy dostęp dzięki funkcji Push to Talk za pomocą dedykowanego przycisku na zestawie słuchawkowym. Jest gotowy na integrację z rozwiązaniami AI, z możliwością płynnej współpracy z istniejącymi aplikacjami dla pracowników liniowych i przyszłymi aplikacjami sterowanymi głosowo. Jest dostosowany do pracy w trudnych warunkach w handlu detalicznym, bo działa w temperaturach od 60 do minus 30 stopni oraz jest wyposażony w mikrofon z 99% redukcją hałasów. Andrew Doyle, VP for Frontline Workers w Jabra, powiedział: Nowoczesne środowisko handlu detalicznego wymaga od współpracowników zwinności i wiedzy, aby sprostać rosnącym oczekiwaniom klientów. Wykorzystaliśmy naszą ekspercką wiedzę i ściśle współpracowaliśmy z naszymi partnerami, aby stworzyć rozwiązanie dla sektora detalicznego, które zwiększy wydajność i poprawi obsługę klienta. Shure MV7i to nowy i, jak twierdzi producent, przełomowy mikrofon firmy Shure z wbudowanym interfejsem audio, który łączy profesjonalną jakość z wyjątkową prostotą obsługi. Inspiracją dla MV7i był legendarny mikrofon SM7B, a nowy model kontynuuje tradycję marki Shure, oferując trwałość, niezawodność i najwyższą jakość dźwięku. Przeznaczony jest dla podcasterów, muzyków i streamerów. Model MV7i to pierwszy mikrofon z wbudowanym interfejsem audio, który pozwala twórcom na jednoczesne nagrywanie dwóch kanałów, głosu oraz drugiego, mikrofonu lub instrumentu muzycznego, eliminując konieczność korzystania z dodatkowego sprzętu. Dzięki zintegrowanemu interfejsowi użytkownik może podłączyć drugi mikrofon lub instrument, korzystając z wejścia XLR. Urządzenie automatycznie dostosowuje ustawienia dla każdego kanału, co oznacza mniej czasu na konfigurację. Mikrofon oferuje również możliwość pełnej personalizacji ustawień dźwięku za pomocą darmowej aplikacji Motif Mix dostępnej na komputerach Mac i Windows. Ta platforma pozwala na precyzyjne dostosowanie parametrów każdego kanału, takich jak poziom głośności, charakterystyka brzmienia czy zastosowanie efektów, np. redukcji szumów lub pogłosu.
Dzięki wyjściu USB-C mikrofon można podłączyć do komputerów, ale także urządzeń mobilnych, takich jak iPhone czy iPad. Dystrybutorem marki Shure w Polsce jest firma Polsound. Firma Panasonic Connect Europe mianowała Shusuke Aoki na stanowisko prezesa oraz dyrektora zarządzającego Panasonic Connect Europe z siedzibą w Wiesbaden. Shusuke Aoki, który ma bogate doświadczenie w sektorach B2B i B2G, wcześniej z sukcesami zarządzał zespołami odpowiedzialnymi za sprzedaż kompleksowych rozwiązań, inżynierię systemów, marketing oraz transformację w Japonii, Stanach Zjednoczonych i w Europie. Zastąpi na stanowisku Hiroyukiego Nishiumę, który przeprowadził firmę Panasonic Connect Europe przez okres pandemii. Europejskie przedsiębiorstwa mierzą się z wieloma poważnymi wyzwaniami, takimi jak rosnące koszty energii, zakłócenia w łańcuchach dostaw czy niepewność geopolityczna. Panasonic Connect Europe będzie wspierać je w przezwyciężeniu tych trudności, oferując innowacyjne i transformacyjne rozwiązania technologiczne, powiedział Shusuke Aoki, nowy CEO Panasonic Connect Europe. Rozwiązania firmy Kramer znalazły zastosowanie w hotelu Fabryka Wełny, Hotel and Spa w Pabianicach, w którym jest 122 pokoje, 9 sal konferencyjnych, sala balowa, sala weselna oraz sala widowiskowa. Dodatkowo jest jeszcze basen. W ramach programu modernizacji AV Fabryka Wełny szukała intuicyjnego i przyszłościowego systemu sterowania, aby zapewnić łączność, zarządzanie i możliwości współpracy AV we wszystkich przestrzeniach biznesowych i eventowych tego budynku. Modulit Solutions Polska zapewnił rozwiązania firmy Kramer, zapewniając menadżerom IT AV łatwy sposób kontrolowania, monitorowania i obsługi wszystkich systemów AV, infrastruktur i wszelkich urządzeń innych firm podłączonych do sal konferencyjnych i obszarów wydarzeń na terenie hotelu w Pabianicach. Łukasz Trojanowski z firmy Modulit Solutions Polska wyjaśnił: ze względu na istniejące warunki wielu pomieszczeń, możliwość szybkiego podłączenia i podziału oraz oczekiwania klienta, zdecydowaliśmy się na wdrożenie najbardziej optymalnego rozwiązania do zarządzania treścią AV. To jest technologia AV over IP firmy Kramer. AV over IP oznacza również elastyczność w przypadku przyszłych zmian, zwłaszcza jeśli chodzi o dodawanie większej liczby terminali, niezależnie od tego, czy są to źródła sygnału, czy wyświetlacze. Jeśli chcecie zobaczyć, jak to wygląda, poszukajcie materiału na ten temat pod tytułem Projekt BMS 2024, który zrealizowaliśmy i pokazaliśmy w ramach naszych newsów. Oprócz tego na naszym kanale zobaczycie debatę ekspercką, którą zrealizowaliśmy również w tym hotelu. Debata pojawiła się w zeszłym tygodniu, a link do obu materiałów znajdziecie w opisie do dzisiejszego wydania newsów.
I na koniec ciekawe realizacje AV związane z Sylwestrem, choć już trochę czasu minęło od Sylwestra. I tak, tegoroczny Sylwester w Burj Khalifa w Dubaju przyciągnął tłumy ze względu na największą ścianę LED na świecie. 15 lat temu otwarto w Dubaju najwyższy jak dotąd budynek Burj Khalifa, który ma wysokość 828 metrów i został zbudowany przez przedsiębiorstwa Samsung Constructions, Besix i Arabtec. W grudniu zeszłego roku wieżowiec został zmodernizowany. Fasada LED, która go pokrywa, została uzupełniona dynamicznymi diodami LED RGBW i światowa premiera tego LEDa odbyła się właśnie w Sylwestra. Dzięki temu Burj Khalifa stał się największym ekranem duch na świecie. Natomiast w tym samym czasie w Londynie ogromny miś Paddington był jedną z wielu holograficznych animacji wyświetlanych tak, jakby były umieszczone w środku pustej przestrzeni słynnego London Eye. Całość transmitowała BBC. Były to pierwsze tego typu i na taką skalę animacje holograficzne na świecie. Pojawiły się jeszcze animacje dotyczące 80. rocznicy D-Day, medale olimpijskie z okazji sukcesu drużyny Wielkiej Brytanii na Igrzyskach Olimpijskich i Paraolimpijskich w Paryżu oraz życzenia z okazji nadchodzących 25. urodzin dla London Eye. I to wszystko w tym wydaniu AV IT News. Pamiętajcie o naszych podcastach na platformie Apple, na platformie Spotify oraz na YouTubie. Na YouTubie oprócz tego co tydzień pojawia się garść nowych materiałów, nowych ciekawych wywiadów, czy też newsów, które na pewno pojawią się za tydzień. Udanego tygodnia, cześć!